The Greatest Battle of History. Battle of Sekigahara. Gdy w 1467 roku na tronie Rzeczypospolitej zasiadał jeden z najsprawniejszych i najaktywniejszych królów polskich, Kazimierz Jagiellończyk, a sama dynastia Jagiellonów osiągała szczyt swojej potęgi, w odległej i dalekiej Japonii rozpoczął się kres i upadek siogunów z dynastii Ashikaga. Trwająca 11 lat wojna Onin pomiędzy rodami Hosokawa i Yamana rozpoczęła epokę Sengoku, epokę krajów w wojnie. Długotrwałe konflikty doprowadziły do osłabienia władzy centralnej i olbrzymiego wzrostu znaczenia lokalnych feudałów, tzw. daimyo. Najpotężniejsi z nich usiłowali sięgnąć po władzę nad stolicą w Kioto. Pierwszy z daimyo, któremu się to udało, był Oda Nobunaga. Nie należał on do najpotężniejszych feudałów Japonii, a swe pierwsze zwycięstwo w 560 roku odniósł stojąc na czele dwutysięcznej armii, walcząc w wąwozie Okehazama przeciwko 24-tysięcznej armii Imagawy Yoshimoto. Dzięki kolejnym zwycięstwom już w 1568 roku Oda Nobunaga osadził na tronie ostatniego sioguna z rodu Ashikaga, wymuszając jednocześnie, aby każda decyzja polityczna była z nim konsultowana. Jednak Oda Nobunaga nie zaznał spokoju. Ostatniemu z Ashikagów wcale nie uśmiechało się być marionetkowym władcą. Rozpoczął knowania, by odsunąć Odę od władzy. Jednocześnie przeciw Nobunadze opowiedzieli się fanatyczni buddyści mnisi z Hizen, którzy nie chcieli uznać jego władzy. W 1571 roku klasztory te zostały zdobyte i spalone. W tym samym roku siły Ody Nobunagi rozpoczęły oblężenie najpotężniejszej zakonnej twierdzy Ishiyama, bronionej przez kilka tysięcy fanatycznych mnichów wyposażonych w broń palną. W 1573 roku Nobunaga wypędził z Kioto osadzonego tam wcześniej Ashikagę. W czerwcu 1575 roku w wielkiej bitwie pod Nagashino pokonał siły wielkiego klanu Takeda. Oda Nobunaga, niepokonany na polu bitwy, został jednak zdradzony przez jednego ze swoich generałów. Otoczony w 1582 roku w Kioto zostaje zabity. Jego dziedzictwo ratuje szybka reakcja jednego z generałów, Hideakiego Toyotomi, który szybko zebrał siły i pokonał pod Yamazaki armię zdrajcy Mitsuhide Akechiego. Hideyoshi następnie sprytnie rozgrywa konflikt pomiędzy synami Nobunagi i jednocześnie w 1584 roku w bitwie pod Shizugatake zwyciężył wojska Katsuie Shibaty. By w pełni kontrolować kraj, musi pokonać jeszcze dwóch innych silnych wrogów. Udaje mu się to. Ród Shimazu, który zostaje zmuszony do opuszczenia trzech prowincji Satsuma, Osumi i Hyuga. Ostatni z wielkich rodów, Hojo, zostaje pokonany dopiero w 1590 roku.
Daimyo ostatniego z niezależnych rodów popełnił samobójstwo w zamku Odawara, obleganym przez wojska Ieyasu Tokugawy, który walczył u boku Hideyoshiego w zamian za nadanie mu prowincji Mikawa i Totomi. Od tej chwili cała Japonia była kontrolowana przez Hideyoshiego, ale jego ambicje na tym się nie skończyły. W 1592 roku wyruszyła wielka japońska wyprawa na Koreę. W maju 1592 roku wojska Hideyoshiego Toyotomiego zajmują Seul, a w czerwcu Pjongjang. Koreańczycy nie poddali się jednak. Rozpoczęła się wyczerpująca obydwie strony wojna partyzancka. Na prośbę Koreańczyków od północy do ich kraju wkroczyły wojska chińskie. Japończycy rozpoczęli odwrót. Ich sytuację utrudnił fakt, że zostali odcięci od Japonii przez koreańską flotę admirała Yushi Shina. Hideyoshi został zmuszony do negocjowania warunków pokoju, gdzie ostatecznie udało mu się utrzymać skromne nabytki terytorialne na wybrzeżu Półwyspu Koreańskiego. Ostatnie lata panowania drugiego sioguna zajmują sprawy wewnętrzne. W 1598 roku Hideyoshi zorganizował spotkanie, podczas którego powołał sześciu regentów mających rządzić Japonią po jego śmierci, aż do czasu osiągnięcia przez Hideyoriego, jego syna, pełnoletności. Szóstkę regentów Tairo stanowili Toshie Maeda, Terutomo Mori, Hideie Ukita, Kagekatsu Uesugi, Tokugawa Kobewakaya oraz Ieyasu Tokugawa. Po śmierci Toyotomiego w 1598 roku rozpoczęła się ostatnia już w okresie Sengoku wojna domowa. Następcą Hideyoshiego był jego syn i dziedzic małoletni Hideyori, który został powierzony w opiekę jednemu z regentów, Toshie Maedzie. Nieszczęśliwie jednak dla niego Maeda zmarł rok później, co wykorzystał Ieyasu Tokugawa, który zajął zamek w Osace. Wkrótce Japonia podzieliła się na dwa wrogie sobie obozy. Obóz wschodni, dowodzony przez Ieyasu, oraz obóz zachodni, skupiony wokół Mitsunariego Ishidy. Ieyasu Tokugawa w chwili śmierci genialnego Hideyoshiego był najbogatszym z japońskich daimyo. Jego roczny dochód szacowany był na 2,5 miliona koku ryżu. Wokoło Mitsunariego Ishidy gromadzili się lojaliści, zwolennicy rodu Toyotomiego. Aby uniknąć krwawego konfliktu i sprawnie przyjąć władzę, Ishida dwukrotnie wysłał zabójców na Tokugawę. Żaden z zamachowców nie odniósł sukcesu. Rozpoczął więc jako pierwszy działania wojenne. Na prowincje podległe Tokugawie natarła armia Uesugi Kagekatsu. Ieyasu ruszył przeciwko niemu. Wykorzystał to Mitsunari Ishida, który z główną armią wtargnął na ziemię Tokugawy i obległ znaczną twierdzę Fushima.
Wódz Armii Wschodu skupił się na nowym zagrożeniu. Ruszył w kierunku Owari, gdzie natknął się na siły Ishidy. Mitsunari wycofał się, szukając dogodnej pozycji. Do decydującego starcia pomiędzy dwoma armiami doszło pod wsią Sekigahara 21 października 1600 roku. Miejsce bitwy wybrał Mitsunari Ishida, stojący na czele 120 tysięcy żołnierzy, zablokował wąwóz, którym musiał przejść głównodowodzący 75-tysięczną Armią Wschodu Ieyasu Tokugawa. Na położonym na północy wzgórzu Sasano zajęły pozycję główne siły Ishidy. Pozycja ta została dodatkowo wzmocniona drewnianą palisadą. Południowe wzniesienie, zwane Mitsuo, zajął 16-tysięczny korpus, którym dowodził Kobayakawa Hideaki. Do doliny pomiędzy tymi wzniesieniami wmaszerowała Armia Wschodu. I taki był plan Ishidy. Tokugawa miał się wykrwawić w czasie próby przebicia się, a na jego osłabione siły miał runąć z dwóch stron siły Armii Zachodu. Wydawało się, że plan się powiedzie. Armia Zachodu zdecydowanie przeważała liczebnie nad Armią Wschodu, walczyła na przygotowanej i wybranej przez siebie pozycji, posiadała także większe możliwości taktyczne. Wczesnym rankiem pole bitwy zalegała gęsta mgła. Dopiero o około godziny 8 rano, gdy poprawiła się pogoda, żołnierze obydwu stron mogli się zobaczyć. Pierwszy do natarcia ruszył rozlokowany w centrum mały oddział kawalerii Tokugawy. Atak tej formacji, zwanej Czerwonymi Diabłami, był tak szybki i niespodziewany, że udało się rozbić część środkowego ugrupowania Ishidy i dotrzeć aż do pozycji zajmowanych przez klan Shimazu. Kawaleria jednak musiała się wycofać, ale zaraz za nią na centralne pozycje zajmowane przez Otani Yoshitagu uderzyły oddziały Kyogoku Takemoto, ale jego natarcie zostało powstrzymane. Armia Wschodu musiała się przebić, dlatego Tokugawa wysłał 20-tysięczny korpus do natarcia na lewe skrzydło Armii Zachodu, które zachwiało się i zaczęło powoli wycofywać, chroniąc w obronie samego Mitsunariego. To natarcie także zostało zatrzymane przez flankujący oddział kawalerii. Tokugawa wysłał im wsparcie. Mitsunari odpowiedział podobnym posunięciem, kierując część sił ze swego centrum na lewą flankę. Na osłabione w ten sposób centrum ruszyło natarcie arkebuzerów Tokugawy arkebuzerami Zachodu i zostali zmuszeni do odwrotu. Arkebuzerzy Mitsunariego nie wykorzystali jednak powodzenia. Zagrożeni oskrzydleniem przez kawalerię wycofali się do centrum. Bitwa rozgorzała na całym froncie. Gdy wydawało się, że szala zwycięstwa przechyla się na stronę zachodu, stało się coś dziwnego. Ishida wydał rozkaz do ataku żołnierzom z klanu Shimazu, ale ci nie wykonali polecenia i nie wsparli jego sił. Wtedy wydarzyła się rzecz, która przeszła do historii. Stojący na południowym wzniesieniu Kobayakawa Hideaki, wcześniej przekupiony przez Tokugawę, widząc odwrót jego sił, nie mógł się zdecydować, po której stanąć stronie.
Ieyasu Tokugawa wydał rozkaz i jego artyleria ostrzelała pozycję Hideakiego, który musiał w końcu podjąć decyzję, po której stronie stanąć. I zdecydował. Jego oddziały runęły do natarcia na siły sprzymierzeńca Mitsunariego Ishidy, Otaniego Yoshitagu, który nie miał dość sił, by zatrzymać to natarcie. Całe skrzydło Armii Zachodu zostało zrolowane, a jej żołnierze rzucili się do ucieczki. Główne siły Ishidy zaczęły się chwiać. Tokugawa, widząc to, dał rozkaz do generalnego szturmu. Wydawać by się mogło, że wynik jest przesądzony, ale Mitsunari Ishida miał jeszcze jednego asa w rękawie. Oto daleko za oddziałami Hideakiego stały siły klanów Mori, Chosokabe i Kikagawa. Zaangażowane na lewej flance i w centrum siły Tokugawy nie miały dość sił, by walczyć z nowym wrogiem. Ich atak mógł odwrócić losy bitwy. Jednak stojący na czele tych sił Kikagawa odmówił wykonania rozkazu i nie pozwolił też na zaangażowanie się klanom Mori i Chosokabe w bitwę. Siły te nie zaangażowały się w walkę. Wkrótce centrum i prawa flanka Armii Zachodu została otoczona i rozpoczęła się rzeź pokonanych. Większość dowódców Zachodu zginęła w walce lub została zamordowana później. Poległo około 40 tysięcy żołnierzy Mitsunariego. Tokugawa stracił około 5 tysięcy żołnierzy. Ieyasu Tokugawa przekuł zwycięstwo militarne w polityczne. Przez następne 200 lat, aż do restauracji Meiji, jego ród panował nad Japonią, zapewniając jej pokój i dobrobyt.